Zapraszam na kolejny fragment książki pod tytułem Mix autorstwa Maliny Ziejewskiej. Dlaczego zwłoki dziewczyny znaleźliśmy w samochodzie? Zapytała Jagoda. Kiedy się ocknąłem i ją zobaczyłem, przestraszyłem się. Zapakowałem do samochodu i chciałem zakopać gdzieś nad Brdą, ale nie mogłem. Potem przyjechaliście wy, resztę już znacie, powiedział oskarżony. Nie my, tylko patrol Straży Miejskiej, uściśliła Anna. Skąd pan wie, że ją zabił? Zapytała Jagoda. Ja już nic nie wiem, nic nie pamiętam, krzyczał przerażony mężczyzna. Zabierzcie go, powiedział Zbyszek do stojącego z tyłu funkcjonariusza. Ten podszedł do niego i złapał go za ramię. Mężczyzna wstał i razem wyszli. Za nimi wyszli Anna, Jagoda i Zbyszek. Co wy o tym myślicie? Zapytała Gosia, kiedy koledzy stanęli przy niej. Wygląda na to, że ktoś wykorzystał sytuację, powiedziała Jagoda. Gówniara pochwaliła się facetem, a ktoś to wykorzystał, dodał Zbyszek. Albo facet jest taki dobry. Umie bajać. W końcu jest pisarzem, dodała Anna. Twierdzi, że miał coś wsypane do szklanki. W jego mieszkaniu nie znaleźliśmy brudnych szklanek po napojach, powiedziała Jagoda. Nie było też śladów stosunku w domu, powiedział Zbyszek. Dom był wyjątkowo czysty, aż za bardzo, dodała Jagoda. Tyle wiemy my. Wy nam powiedzcie, co usłyszałyście. Kłamał czy nie? Zapytał Zbyszek. Kiedy weszłam, był bardzo zdenerwowany. Kiedy zadawałam pytania, odpowiadał mechanicznie. Mówił tak, jakby chciał coś ukryć, powiedziała Anna. Można założyć, że kłamał. Robi wszystko, żebyśmy nie usłyszały czegoś, czego nie chce, powiedziała Gosia. Właśnie. Zastanawia mnie to, że przy nas zmienił się. Grał robota, powiedziała Anna. To znaczy, że coś ukrywa, dodała Jagoda. Pojedziemy jeszcze raz do mieszkania. Jeszcze raz dokładnie przeszukamy wszystko. Może znajdziemy tam trzeci ślad. Jeśli nie, znaczy, że kłamie, powiedział Zbyszek i razem z Jagodą pojechali do mieszkania oskarżonego. Wiesz, co mi nie daje spokoju? Kiedy rozmawiałam z jej klasą, jeden chłopiec oznajmił mi, że on dobrze zrobił.
Odważył się zrobić to, co powinni zrobić inni, powiedziała Gosia. Wezwijmy go na przesłuchanie, powiedziała Anna. Nie, myślę, że lepiej będzie, gdy pojedziemy do szkoły i porozmawiamy z nim w obecności psychologa i wychowawczyni, powiedziała Gosia. Był to fragment książki pod tytułem Mix autorstwa Maliny Ziejewskiej.